Ja tam wódki nie lubię.
O, No, a, a jak zamiaruję na wsi na urzędzie się utrzymać?
Najwyżej wiro importowane.
Tuż takiego raz, dwa zmarnują, z nogami zjedzą.
Widzisz, synku? Tak wygląda baleron.
Cóż to za dziewczyna, zupełna rozpacz.
A ja pani mówię, że to wszystko przez nieodpowiedni tryb życia.
No od razu musiała się popisać.
A i dieta przydałaby się panu inna. Zauważyłam w czasie kolacji, że je pan za dużo węglowodanów. To prowadzi do katastrofy.
Komary rypią. Przejdźmy do środka.
Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Przykumaj te kocie ruchy. Moglibyśmy się od czarnych wiele nauczyć.
To jak mnie pocałujesz?
Co? Tego umowa nie obejmowała.
W imieniu sekcji koźlaków żądam pełnego wydania bajek braci Grimm!
Nie będziesz dzwoniła do byłych fagasów z mojej komory, baby.
O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły, uwierzycie? Ruda jadła za dużo czekoladek. Szkoda, bo fajna dupeczka.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
A swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin. Ech.
Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w P Z U.
Do tej pory, synu, dzięki mnie, siedziałeś w swoim klubiku i oglądałeś na wideo filmy o murzynach. Ale ja nie będę żył wiecznie.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Jeśli pojadę do Cikazinka, ja cię chyba sama wyleczę.
Grzeszysz, grzeszysz. W kościele cię nie widzę.
Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. To przysteraźniejsze krótkie młode. No panienka, uklęknij przede mną wiernym i chcąc nie chcąc, choćby myślę, zgrzeszysz.
Ile pali? Pięć. Nieźle. A mój wagon dziesięć.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Ja chyba jakaś idiotka jestem.
Żeby na spotkanie ze mną nie było sali, plakatu, kogoś wprowadzającego, czy nawet publiczności?
Przecież sam chciałeś, żebym mu do łóżka wlazła.
Szczerze panu powiem, że ja to mam w życiu pecha. Tak, ale szczęścia właściwie trochę też mam. Na zmianę.
Uspokój się, nie pij tyle.
Od trzech lat nie miałem nic w ustach.
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie najpierw.
Pan żonaty.
Trzy razy.
Może jeszcze siusiu przed wyjściem?
Nie, nie, dziękuję, nie.
To jedziemy.
Zmieniamy taktykę jako samoobrona. Balcerowicz musi zostać.
Ale jedna tam miała bimbały.
Zmiksowałyście, boście chłopa dawno nie miały!
Czasami żałuję, że nie urodziłem się czarny. To co? Zapraszam na górę. Szefa jeszcze nie ma, ale to nic nie szkodzi. Napijemy się trochę wódeczki, potem wpadną dupeczki, albo odwrotnie.
Każdy prawdziwy mężczyzna to hipochondryk.
Panowie, pijcie dalej sami.
Idę na taras i wracam zaraz.
Pani jest jeszcze za młoda, żeby z nimi obcować.
Oj, łakomczuszek z pana. Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę.
Co? To skandal. Zawiadomię Ministerstwo Oświaty.
Niestety, za późno.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?